Witam wszystkich w kolejnym odcinku NakNakTV. Dziś pokażę Wam zawartość pudełka, a raczej pudełek od gry Dylematy. Gra składa się z czterech takich oto pudełek. I co my tutaj mamy? One są podzielone ogólnie na kategorie wiekowe. Jak dobrze pamiętam, zielony jest najmłodszy. Tak, zielony jest od 12 lat. Pomarańczowy od 16, czerwony od 18. I tak, no i zobaczmy, co jest w pudełkach. Mamy takie oto karty z pytaniem i dwoma możliwościami odpowiedzi. Pełno kart. W każdym pudełku jest praktycznie to samo. Znowu karty mamy. Pytanie. I kolejne oczywiście. A w białym pudełku zaś mamy, jak dobrze pamiętam, karty dodatkowe, czyli to są karty, tak, dodatkowe w sumie, które wprowadzają różne elementy gry. Karty punktów. Karty odpowiedzi A i B. Zasady gry też zostały wydane na kartach. I to w sumie wszystko. W takiej oto fajnej. Dobrze. To wszystko w tym odcinku. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Cześć!